Nigdy nie proś się o związek, o to, by ktoś z tobą był. Czasem lepiej iść dalej, niż żebrać o miłość kogoś, komu tak naprawdę na tobie nie zależy. Czasem lepiej jest odpuścić, niż poniżać się dla kogoś, kto traktuje cię jako jedną z opcji. Nie możesz zmusić kogoś, żeby się o ciebie troszczył. Nie możesz zmusić do obecności. Nie możesz zmusić do wierności. Jeśli ktoś traktuje cię jako zabawkę i chce cię tylko na chwilę, to niech spieprza szukać przygód gdzie indziej. Prawda jest taka, że czasem osoba, której pragniemy w swoim życiu, jest tą samą osobą, bez której byłoby nam znacznie lepiej. Miłość jest albo jej nie ma. I ta miłość nigdy się nie uda, jeżeli starać się będzie tylko jedna osoba. Tobie zależy, a on ma to gdzieś. Niby by chciał, ale nie robi nic, aby się udało. Nie dzwoni, nie interesuje się tobą, wybiera wszystko, tylko jakoś nie czas spędzany z tobą. Dlatego odpuść. Zrób to po prostu z szacunku do samej siebie. Nie zasługujesz na to, by prosić się o miłość. Nie zasługujesz na jej ochłapy rzucone na ziemię z pogardą. Jedną z rzeczy, którą nauczyłem się przez lata, jest to, że lepiej być samemu, niż być z byle kim. Jeśli on traktuje cię jako jedną z opcji, to nie zasługuje na to, by być priorytetem w twoim życiu. Posłuchaj mojej rady i nigdy nie goń za kimś, kto nie goni za tobą. Zaobserwuj mnie po więcej. Dziękuję. Autor.